W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Izajasza. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad tobą. Dobry Panie, dziękujemy Ci za Twoją wielką miłość, którą obdarzasz każdego z nas. Widzimy ją we wszystkim, co dobre w naszym życiu, we wszystkim, co pozwoliłeś nam przeżyć w minionym tygodniu. Dziękujemy Ci za każdą dobrą chwilę, za naszych bliskich oraz za nasze zdrowie, które pozwala nam się modlić. Boże Ojcze, prosimy, błogosław nam tu zebranym w nowym tygodniu. Spraw, by Twoja miłość towarzyszyła nam wszędzie, gdzie się udamy, by dodawała nam siły i napełniała serce radością. Pozwól, byśmy potrafili nieść tę otrzymaną miłość dalej w świat, byśmy umieli okazać ją każdemu, kogo spotkamy w nadchodzących dniach. Błagamy, czuwaj nad każdym naszym dniem, niech każdy z nich przybliża nas do Ciebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!